Zobaczmy, co zwierzęta robią, gdy nie widzimy tego, jak są same na chacie. O nie! I tak, wracasz na chatę, a on będzie udawał, że nic nie wie. A ja nie wiem, jak możecie mówić, że jestem łysy! Gdzie? Gdzie ja jestem łysy? No gdzie? I teraz kto nie kliknie suba, ten jest łysol. A tu co się wy... Telewizor! Nie! O nie! Dlaczego? Ja... Ej, czajcie to? Jak ja będę kiedyś zamierzał mieć psa albo kota, to kamery na chacie. A potem, o, proszę bardzo, jakiś kot będzie mi tu wszystko znosił na chatę. Śmieci, kości stare, co jest? Jaki zadowolony teraz tam siedzi. Super. Ej, pies se wychodzi z domu. Która jest godzina? Szósta rano jest! A on normalnie otwiera sobie drzwi i wychodzi z chaty. Może się obraził po prostu. Tu pies... Stolik jest. I co? Nie! O nie, e, to, to se mógł...
What are you doing?
To było... To było niedobre.
You're turning my camera.
Ja się martwiłem o tego pieska. Aha, ktoś kamerę przestawił. Aha! I poprawił! Jaki mądry, jaki sweet kotuś. Poprawił kamerę! Normalnie najpierw zepsuł, potem poprawił. A tu będzie gotował. A Thermomixie! Nie. Rozwali to? Nie, on tam wyczuł żarcie po prostu. O! A tu można posprzątać? Można? Elegancko! Taki piesek. Nie, dobra, kupuję takiego psa. Normalnie będę... Będę go kochał jak swoje dziecko. Idziecie do pracy, wracacie do domu, posprzątane. Się naoglądał perfekcyjnej pani domu po prostu chyba. Mm, nie, nie, nie. Nie! O matko, do, dobra, obudził się na szczęście. Biedny. Ten telewizję będzie oglądał? Wę, wę, węszy. Kamer.
Excuse me.
A, ktoś do niego gada.
Booty, what did you do?
A jak można tak psa trollować?
What did you do?
Czemu ona gada do niego przez kamerę? Tak nie wolno. Ja bym nie wiedział, co się dzieje, a co dopiero taki biedny piesio. Normalnie minus dla tej pani, minus dla właścicielki tego. O, jak ładnie, on prosi o coś. Kot już wie, że jest obserwowany. <gasps> Ale jaja. Kot ma kamerkę normalnie. Yy, tego. GoPro na sobie. One się tak kłócą. <laughs> Jak to brzmi? Jo.
Te dźwięki nawet mi coś przypominają. To, to, to brzmi tak samo, jakbym cały czas słyszał: no posprzątaj w tym swoim pokoju, wyrzuć te śmieci. <laughs> No, no ten sam dźwięk. <laughs> Aha. Nie. Dobra, ja... Nie. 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 Ja sprzedaję swój samochód, ja nie będę już jeździł samochodem. Jak się okazuje, że nawet nie wolno sobie nigdzie zaparkować! Co jest? Tu na dole jakaś przycza... Jak się skrada! <laughs> Jaki podejrzliwy, co jest? On odkrył! Odkrył nowy świat! <laughs> Je, biedak się wystraszył. Ale to każdy by się wystraszył, ja też bym się tak wystraszył. O! A ten się znęca teraz! Ta on się mści za tamtego poprzedniego, co się... <laughs> Przez kamerę. Znowu.
Skąd ona widzi? Skąd ona wie, co ja robię? Jak to się stało? Ty słyszałeś coś, czy nie słyszałeś?
Eee, przestań, przysłyszało ci się, daj spokój.
Dawaj, żremy dalej, nasze jest.
Oho! O! Dobra, żyje, jest dobrze. Normalnie używa to jak wózeczka. Co jest? Jak to? Przyszli coś reklamować na chatę komuś, jak nic. <laughs> O nie! Się dowiedzieli, że nie wcisnął nikomu fotowoltaiki. Piesio dzwoni! <laughs> O nie, obserwują mnie. Obserwują mnie. Idę stąd. <laughs> A ktoś kamerą chyba obraca, tak? Szuka, szuka, czegoś szuka. Ale czego? <laughs> Ja! Jaki spójrz! Co to? To wygląda jak Mission Impossible. Lasery. Jubiler. A to kot! To na odkurzacz tak skanuje? Kot na odkurzaczu popyla. O! Niepotrzebny mu żaden drapak. Przyjaciela znalazł. Dobra, pies podchodzi do dziecka i co? Przyszedł się pobawić, tak? Czy go uśpić, czy co? Sprawdził, czy wszystko w porządku i tyle. No i to jest piesio.
Koty jak zmieniają, <laughs> grzeją się na słońcu. Ja kiedyś też tak robiłem, ja pamiętam. Drzwi balkonowe miałem zawsze takie duże. No w sumie chyba każdy ma drzwi balkonowe duże. I się kładłem tam, bo tak podłoga była zawsze nagrzana w lato. Super, uwielbiałem to. Oho! Jakie fajne! To dla kotów też takie są rzeczy i ja cię kręcę. Ja nawet się nie spodziewałem. Jak one pędzą, co jest? Że one to rozwalą zara. On, jak jakieś ogromne chomiki. Ja nie wiedziałem, że takie rzeczy są.
Hola gente, muy buenos días, muy buenos días, ¿cómo andan? Bueno, nosotros acá muy bien, muy bien.
A to pies!
Acá lo encontré a preguntarle. Yo escuchaba la motosierra hoy.
No, mo pies nawet traktor poprowadzi.
Ah, estaba volteando una planta, loco.
I przewiezie wam drewno.
Ese es un laurel que se estaba mandando una macana, así que dándole una mano a preguntarle, qué día feo, qué temporal.
A to innym razem. <laughs> Co on miał w pysku? O nie!
Día de temporal.
Aha, kolejny kot coś przynosi. Odkłada w to samo miejsce. Dobra, jak tu klapek, okej. Siatka. Kolejny but. Ten co z... Jeszcze inny but. <laughs> Skąd on te buty przynosi? A jestem ciekaw, czy to są właściciela buty, czy on sobie po prostu z innych działek przynosi, nie? <laughs> Znosi komuś na chatę różne buty. No i nie trzeba kupować. Gorzej jak sąsiad zapyta, skąd masz takie fajne buty. Nie. On to z choinki ciągnie? Nie. Czy... Z... O nie! Może już koniec stycznia były. Pies stwierdził, że za długo stała. Nie. Nie! Dobra, i po paczce, nie ma paczki. <laughs> Jeny. Oj, ale takim kurierem być, to, je, to jest przekichane. Biedno, nie ma co zrobić. Nie, kolejny telewizor pójdzie, jak nic. Nie. Co one mają z tymi telewizorami, co im nie pasuje? Pewnie rozwalając myśli, o, no, na takim małym nie będę oglądał, rozwalę, kupi większy. Nie. <laughs> O nie, teraz kot po prostu obserwuje, kto zostanie jego śniadaniem dzisiaj. Koty już nie muszą polować. One walczą o życie. <laughs> Właściciel wyszedł z chaty i co? Ej, od razu! Bailando! <laughs> O, ale chyba mebli nie niszczą, nie? No to, że koniec zniszczą. <laughs>
And straight outside for a wee.
I co?
Why's the bed there?
E, dobra, czekamy fajne i co też się z właścicielem bawią. Super pieski. Kot jedzie razem z nim teraz. <laughs> Ale że on nie zauważył? Ojeny. Biedny pie... On jest biedny, czy on próbuje się tam przecisnąć? On... On próbuje przecisnąć się jak... Tak... Ja myślałem, że mu się coś stało, a ten cwaniak po prostu sobie tam wszedł. I... Ten będzie kombinował. A takie ładne mu za... <laughs> A jaki cwaniak. Dobra, te koty są super. Jak nic. O, tak. Co będę kości żar, buty najlepsze. Oczywiście. Co to było? No tak, karton, nie? Dla ko... Nie! <laughs> Nie. Cieka... <laughs> Ciekawe, czy mu smakuje. O, to ten odkurzacz, co jeździł na tym. On se włącza sam. Stęsknił się za jeżdżeniem. No i posprzątać też pewnie chciał. O, bo ten nas... To jak nasyfił, co? A to drugi teraz. Drugi teraz sprząta za niego. A sprząta, rozwala bardziej. O, jakie słodkie. Dobranoc, piesku i kotku. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.